Kroniki portowe. Życiowe sztormy budzą nowe siły. Kroniki portowe, jak klasyczny dziennik, dostarczają nam wiadomości o głównym bohaterze tej niezwykłej książki. Wieści są sensacyjne, bo Quoyle, sierota, od małego szturchany i wyśmiewany nieudacznik, dokonuje rzeczy wielkiej. Sprawia, że jego życie totalnie się zmienia, ale nie tak zwyczajnie i po prostu. Najpierw musi dojść do tragedii. Zdarzenia, które na zawsze odmieni los jego i córek. Quoyle jest dobrym człowiekiem, a jak to bywa w życiu, takich najłatwiej skrzywdzić i wykorzystać. Jego żona to kobieta podła, która nie cofnie się przed najgorszym, aby osiągnąć swój cel. Nie potrafi zwyczajnie odejść, musi upokarzać męża. A on z kolei usprawiedliwia każdy jej ponury uczynek. Praca zawodowa nie jest szczytem marzeń, co jeszcze dodatkowo pogłębia i tak już jego niskie poczucie wartości. Jedynym szczęściem są dla niego córki i gdyby nie one, codzienna egzystencja byłaby totalną męczarnią. Jednak on tego nie potrafi zmienić. I wobec takiego obrotu spraw życie decyduje za niego, bo natura nie znosi próżni. Żeby coś zyskać, trzeba najpierw coś stracić. W ten sposób mężczyzna dostaje od wszechświata szansę. Może uwolnić się od swojego pustego życia i spróbować odwrócić kartę. Być może po raz pierwszy w życiu Quoyle podejmuje słuszną decyzję. Zostawia za sobą Mockingbird i zabiera ukochane córki oraz ciotkę do Nowej Fundlandii. Decyzja zaskakująca, bo nasz bohater raczej nie jest wilkiem morskim, a miejsce docelowe to wyspa na Atlantyku, która wita przyjezdnych prawdziwie surowym klimatem. Ale to w końcu rodzinne strony. W tym trudnym miejscu rodzina zaczyna kolejny rozdział. Tutaj Quoyle ma szansę oduczyć się sztuczek, które znał od dzieciństwa, a które pozwalały mu pozostać niezauważonym. Mając doświadczenie w prasie, podejmuje pracę w lokalnej gazecie. Staje przed wielkim wyzwaniem, jak napisać ciekawy artykuł o miejscu, gdzie nic się nie dzieje. I tak oto musi przyjąć inicjatywę, zapewnić rodzinie dom i przetrwanie. Wstępuje w niego nowa siła, tak jakby wraz z wyjazdem zostawił za sobą swoje poczucie niższości. Powoli zachodzi w nim przemiana. Nie zasłania już ręką podbródka, otwiera się na innych i na przyszłość. Poznaje nowych ludzi i zaczyna być pełnoprawnym członkiem tej małej społeczności. Czy poznanie rodzinnych sekretów ostatecznie uwolni go od jarzma życiowego nieudacznika? Czy on sam pozwoli sobie na bycie szczęśliwym? Czy zostawi przeszłość i otworzy serce? Życie bywa przewrotne i lubi zaskakiwać. Kibicujmy mu, bo zasługuje na dobre życie.